W nocy obrońcy Przyczółka Czerniakowskiego podejmują próbę przebicia się do Śródmieścia Południe. Jedynie niewielkiej grupce z kapitanem Ryszardem Białousem Jerzym na czele udaje się dotrzeć do obsadzonego przez powstańców gmachu Imki przy ulicy Konopnickiej. Do Śródmieścia z całego miasta napływa ludność cywilna. Pod koniec września w tej dzielnicy przebywało około dwustu sześćdziesięciu tysięcy osób. To było wielkie wyzwanie logistyczne, mówi Katarzyna Utracka z Muzeum Powstania Warszawskiego.
Tu spływały te masy ludzi, mnóstwo osób bez środków do życia, bez dachu nad głową. Ludźmi tymi należało się zaopiekować, zapewnić im dach nad głową, wyżywienie, odzież. Instytucjami, które niosły pomoc, była administracja cywilna. Zorganizowano stołówki, szpitale, łaźnie, pralnie. No i starano się zapewnić tym osobom zakwaterowanie.
Podczas inspekcji rejonu ulic Fraskati Wiejska dowódca Armii Krajowej generał dywizji Tadeusz Komorowski-Bór dekoruje orderem Virtuti Militari piątej klasy piętnastu powstańców na czele z podpułkownikiem Janem Szczurkiem-Cergowskim Sławborem, dowódcą podobwodu Śródmieście Południe.